Stan wojenny na obszarze całego kraju.
Ja wnoszę to za zdrowie pana generała.
Как это возможно?
Podpisze akt traktatu lizbońskiego.
This is really.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.
Witam wszystkich Państwa na kanale pana Stanisława Michalkiewicza. Dzisiaj będzie takie specjalne nagranie, a mianowicie będzie one dotyczyło wypadków paryskich, a mianowicie skandal związany z targami książki patriotycznej pod Paryżem, gdzie jednym z zaproszonych gości był właśnie pan Stanisław Michalkiewicz, ale doszło do pewnego incydentu związanego z tym, że pan Stanisław i też z tego co słyszałem inni autorzy no dostali, można powiedzieć, że takiego bana, a pan Stanisław no, miał bliskie kontakty z francuską policją. Ale zanim przejdziemy właśnie do tego tematu, to serdecznie wszystkich zapraszam na targi książki, które odbędą się w Krakowie, ulica Focha 40, Hala Cracovii. Najbliższy weekend, sobota, niedziela. Od 10 czekamy w piątek, niedzielę od godziny 17-18 maja.
17, 18 maja.
Tak. I będzie oczywiście pan Stanisław Michalkiewicz, będzie Krzysztof Baliński, będzie Leszek Szymowski, Anna Mandela i też inni autorzy. Będą wykłady właśnie tych osób i serdecznie zapraszamy na wydarzenie, które będzie podpięte właśnie w komentarzu czy w opisie filmu, żebyście się Państwo zapisywali. No i będzie wiele atrakcji na tej imprezie. Stamtąd nas raczej na pewno nie wyrzucą. Ale Panie Stanisławie, wracając do głównego wątku związanego z wypadkami podparyskimi, to jakby Pan mógł powiedzieć, jakie było tło tych wydarzeń, bo tam miały być targi tej książki patriotycznej.
Miały być targi książki patriotycznej i pokazy filmów. No i myśmy byli zaproszeni, co prawda nie bezpośrednio przez panią Dziobę, która była organizatorem takim już wykonawczym, że tak powiem, tylko przez pana Marka Boruca, który tam dla nas organizował no między innymi noclegi, takie logistyczne, że tak powiem, rzeczy. No i wszystko się wydawało załatwione. Pani Dzioba nawet, tak nam przynajmniej mówił pan Boruc, chciała, żeby ona miała wyłączność na te wszystkie pokazy filmów i na sprzedaż książek i tak dalej. I dopiero na skutek donosu, jaki złożyło Stowarzyszenie Nigdy Więcej, kierowane przez pana profesora Rafała Pankowskiego, który tam z tego delatorstwa to zrobił sobie taką trampolinę do kariery naukowej, nazwijmy to.
Teraz może śmiało rywalizować z wielce czcigodnym Romanem Giertychem o tytuł pierwszego skarżypyty Rzeczypospolitej. No i pan, znaczy nie wiem, czy on osobiście, ale w każdym razie to stowarzyszenie poinformowało i to kogo? Redakcję Charlie Hebdo. To jest takie pismo plugawe dosyć tam. Ono zasłynęło z tego, że tam muzułmańska bojówka wystrzelała całą redakcję za publikację takich rzeczywiście plugawych karykatur Mahometa. No, to muzułmanie nie są tacy pobłażliwi jak chrześcijanie, więc ich wystrzelali. No i w związku z tym wywołało to taki odruch sympatii do tej redakcji i do pisma. Wszyscy jesteśmy Charlie Hebdo. No ale teraz już tak wszyscy nie są, dlatego że to jeśli by szukać jakiegoś polskiego odpowiednika, to <laughs> odpowiednim takim pismem, które można, fakty i mity albo nie Jerzego Urbana.
To tutaj panu się wtrącę, bo był komentarz Jerzego Urbana dotyczący właśnie tej sytuacji i wyszedł po tej strzelaninie numer, który sprzedał się w jakichś gigantycznych ilościach.
O, coś takiego.
I Jerzy Urban powiedział, że też by tak chciał, żeby jego <laughs> redakcję napadli.
Tak, więc no, ale to nie u nas to wie pan, muzułmanów jest jak na lekarstwo, a poza tym, bo oni się zarazili safandulstwem takim od nas, <laughs> więc nie są tacy radykalni jak muzułmanie we Francji czy w innych krajach.
Oczywiście jakby go nie było.
W związku z tym nic tak, tego typu incydenty nie wywołują żadnych reperkusji, żadnych konsekwencji. No i Charlie Hebdo opublikowało taki materiał, że do Aulnay-sous-Bois, bo to jest tak się nazywa ta miejscowość podparyska, przyjeżdżają antysemici, ksenofobowie i homofobowie. I wymienione były trzy nazwiska. Marcina Roli, pana Sumlińskiego i moje. No i tak jak kiedy już przyjechaliśmy tam na miejsce, to ta pani organizatorka, pani Dzioba, była bardzo podenerwowana i powiedziała nam, że w merostwie po tej publikacji zapanowała panika, a ten teren, ten obiekt, w którym to wszystko się miało odbyć, to był miejski, municypalny w związku z tym. No i powiedziała mi, mnie między innymi, że ja nie mogę sprzedawać książek. Nie będę mógł jutro sprzedawać książek, no to ja przyjąłem to do wiadomości, bo tam specjalnie mi na tym nie zależało, żebym osobiście sprzedawał książki. Raczej wpisywałem dedykacje zazwyczaj.
No i wydawało się, że na tym się ona sprawiała wrażenie, że jest bardzo taka zdenerwowana, aż do, że tak powiem, braku stabilizacji <laughs> emocjonalnej. No a następnego dnia się okazało, że ja już w ogóle nie mogę tam być, co mnie zdziwiło, bo ten event, ten festyn polonijny miał charakter otwarty. Każdy mógł wejść. Gdybym na przykład wyszedł stamtąd i na ulicę i wrócił, no to byłbym takim uczestnikiem tego wydarzenia jak wszyscy inni. No ale żeby nie prowokować tam jakichś incydentów i nie denerwować pani Dzioby, to usiadłem sobie w samochodzie, no bo nie chciałem stać na placu jak ten. No i tam sobie siedziałem. A ona nie wiedziała, co zrobić, więc wezwała policję. Wezwała policję, przyszedł patrol, tam pojawił się patrol policji municypalnej z tego Aulnay-sous-Bois. No i ja tych policjantów pytam, jakie mają zarzuty wobec mnie, bo oni do mnie podeszli. A oni na to, żebym ja zamknął drzwi. Ja zapytałem ich, które, czy przez te, przez które rozmawiamy teraz. A oni mówią, nie, tylko te drugie, a te drugie były zamknięte. <laughs> Więc no, groteskowa zupełnie sytuacja. Widziałem, że ci policjanci byli zakłopotani. No musieli przyjechać, bo zostali wezwani, ale nie bardzo wiedzieli, co robić, bo ja im zapytałem ich, jakie zarzuty mi przedstawiają, co ja takiego tutaj robię sprzecznego z prawem, czy tak. Więc nie odpowiedzieli mi na to, tylko o te drzwi. No i na tym się skończyło. Na tym się skończyło. Potem pojechaliśmy do Paryża, bo nie było sensu tam dalej siedzieć. Tym bardziej, że no, możliwość sprzedaży książek i
Projekcji filmu.
projekcji filmów no, była zamknięta, bo jednak ta pani dysponowała tymi wszystkimi możliwościami, tam salą projekcyjną i tak dalej, więc nie było sensu dalej tam po prostu siedzieć. Pojechaliśmy sobie do Paryża.
A w niedzielę?
To w niedzielę było.
A w niedzielę.
To było w niedzielę, tak.
A w sobotę?
A w sobotę, no to nic nie było, jeszcze trwały przygotowania, ale to już myśmy w sobotę przylecieli do tego i przyjechaliśmy tam na miejsce, no i dowiedzieliśmy się o tym Charlie Hebdo. No i tam się Charlie Hebdo się pochwaliło, skąd to wiedzą, bo skąd by nas znali, prawda? Podobno jest jakaś publikacja, ale jeszcze jej nie czytałem, bo Zaprzyjaźniona pani z Paryża mi tu dzisiaj zadzwoniła w Le Parisien. Także reklamę mamy znakomitą, nie można powiedzieć. Reklamę mamy znakomitą. No i z naszymi kanałami już dowiedzieliśmy się, że w merostwie żadnej paniki nie było. Że spanikowała pani Zioba. <laughs> Że to była jej, że tak powiem, jej twórczy wkład w cały ten incydent. Moim zdaniem nieszczęśliwy, bo to, no mówię, mogło się wszystko odbyć bez żadnej paniki, ale oczywiście źródłem całej afery jest Stowarzyszenie Nigdy Więcej i pan Rafał Pankowski, który, no nie wiem, coraz, że tak powiem, coraz bardziej takich podejrzanych ma kolaborantów.
Mam pytanie co do sam dojazd, bo był przelot, tam nie było żadnych problemów na lotnisku, nic.
Nie, nie, jeszcze by czego brakowało.
No bo
Wie pan, jeśli już tutaj na pewno pan Pankowski nie miał takiej intencji, jestem przekonany, ale no wyszło jak zawsze. Mianowicie te całe incydenty z polskim festynem zaledwie dzień po podpisaniu traktatu polsko-francuskiego. Wie pan, <laughs> jak takie są skutki po traktacie, to co będzie dalej?
nie wiem, dlaczego się pytam o lotnisko, bo no, wielokrotnie zdarzało się, że były problemy z przejazdami prawicowych publicystów do Wielkiej Brytanii, gdzie Ziemkiewicza na przykład na lotnisku już.
Nie, nie, nie było żadnych, nie było. Tak, tak, ale to... No tak, ale to tam interweniowała, o ile mi wiadomo, taka pani poseł do parlamentu brytyjskiego. No i to jakoś tam ktoś jej powiedział, bo skąd by wiedziała? Bardzo możliwe, że Stowarzyszenie Nigdy Więcej też tam maczało palce, ale tego nie wiem. No i rzeczywiście kolega Ziemkiewicz został tam. Ja jeździłem wielokrotnie na Wyspy Brytyjskie. Nigdy nie miałem problemów. Raz tylko miałem, bo ten funkcjonariusz Straży Granicznej Brytyjskiej nie zorientował się, że dowód osobisty mój jest na czas nieokreślony wydany. I to, ale poprosił kolegę i ten kolega mu wyjaśnił, o co chodzi i na tym się skończyło. A tak to przechodziłem przez maszynę tam do Anglii.
W Australii miałem problemy, ale to już się wyjaśniło później, że doniesienie do australijskich służb granicznych złożył na mnie taki pan Gancarz, który, jak się okazało jeszcze przed wyjazdem do Australii, był tajnym współpracownikiem Służby Bezpieczeństwa w Krakowie. No i w związku z tym jest przewodniczącym takiego chyba jednoosobowego stowarzyszenia, które stawia sobie za cel poprawę stosunków polsko-żydowskich. No i on tam na mnie złożył doniesienie do tych australijskich służb. To tylko tyle. Też się skończyło właściwie na niczym, poza tym, że już ilekroć przekraczałem granicę Australii, nawet jak już wracaliśmy do Polski, to tam byłem, paszport mi zatrzymywali, nie wiem po co. Pół godziny to trwało, zanim mi go oddali, no ale mi w końcu oddawali, więc nic takiego się nie działo. Ale to już to na skutek tych donosów, więc są tacy jegomoście, jak na przykład pan Gancarz czy pan profesor Rafał Pankowski, no, którzy z tego typu czynności delatorskich uczynili sobie sposób na życie.
To w czasie wojny to było określenie właśnie na takich, którzy donosili do Niemców.
No to wie pan, kiedyś donosicielstwo, zwłaszcza tego typu, no, dyfamowało donosiciela.
I tam...
No a teraz już chyba czasy się zmieniają. Teraz sygnalista jest pod ochroną.
Tak, sygnalista.
Tak, sygnalista jest pod ochroną.
Teraz jest tak.
A ci sygnaliści to w czasie okupacji, skoro już pan mówi, to tam pisali takie listy, szanowny panie Gestapo i tak dalej.
Ale to, a właśnie ten list, co pan zacytował, szanowny panie Gestapo, to ja spotkałem się na chyba takim kanale Historia Hiking, gdzie ten prowadzący program zacytował 3 listy do Gestapo. I jeden to było pisane takim już kompletnym żydłaczeniem, drugi to było łamaną polszczyzną, a dopiero trzeci to widać, że napisał osoba, która biegle ale która mówiła po polsku.
Jakiś prosty człowiek. <laughs> Tak, tak, tak.
I o co chodzi? Chodzi o to, że tytuł tego filmu to były donosy Polaków na Gestapo. No, co prawda, Żyd może być Polakiem, ale pochodzenie jest żydowskiego, prawda?
Tak, tak. Nie, więc wie pan, to moim zdaniem, jeżeli ktoś odczuwa taką psychiczną potrzebę donoszenia, no to jest moim zdaniem Objaw jakiejś skazy psychicznej. I można powiedzieć tak, że ci ludzie, którzy teraz to robią, są takimi sygnalistami, no to są szczęściarzami, bo korzystają z przywileju późnego urodzenia. Bo niech pan sobie wyobrazi, że pan profesor Rafał Pankowski w czasie okupacji był już osobą pełnoletnią, miałby tam 20 parę lat. Co on wtedy robił? Komu on by donosił? <laughs> Pan. Dlatego mówię, że korzysta z przywileju późnego urodzenia, nie zdając sobie chyba do końca z tego sprawy.
Zanim jeszcze zadam ostatnie pytanie, panie Stanisławie, to tutaj mam do polecenia właśnie parę pozycji. Pierwsza z nich to oczywiście najnowsza książka pana Stanisława Michalkiewicza, Prezydenci Rezydenci, gdzie przesłuchuje pana Stanisława o naszych poprzednich prezydentach, bo jesteśmy w gorącym okresie przedwyborczym. Zresztą można sobie poczytać, zaznajomić się z różnymi anegdotami związanymi z naszymi rezydentami, można by powiedzieć. Jest nowa książka pana Jerzego Karwelisa, Elity, krótki przewodnik po polskich elitach, skąd się wzięły, jak działają, jak skończą. Ta książka jest właśnie z tą gaśnicą, czyli zdecydowanie poleca Grzegorz Braun. Ale panie Stanisławie, już ostatnie moje pytanie, a mianowicie z tego, co pan mówi, to wykluwa się, że to nie jest problem zmiany, taki, a czy przejścia na zachodzie na tą mocną lewą stronę, tylko jest to problem właśnie donosicielstwa ze strony polskiej, no bo tam merostwo w sumie jakoś nie było zainteresowane tym, że faszyści przyjeżdżają.
Zupełnie nie było, zresztą skąd by wiedzieli? Skąd by wiedzieli na przykład o panu Roli, czy o panu Sumlińskim, czy o mnie? No, ktoś ich musiał poinformować i na szczęście redakcja Charlie Hebdo się pochwaliła, skąd czerpie tę wiedzę, z jakiej krynicy mądrości.
Czyli można powiedzieć, że to wróg wewnętrzny tak zwany nasz.
No to wie pan, to są tacy ludzie i takie środowiska, które no, na obsrywaniu, że tak powiem, swoich przeciwników, czy takich, których uważają za swoich przeciwników ideowych. Czy... Ja pana Pankowskiego w ogóle nie znam, nigdy na oczy go nie widziałem, bo on ze mną nigdy nie rozmawiał. Ale to i niech tak już zostanie, wie pan, nie, <laughs> myślę, że niewiele straciłem, a jeśli w ogóle cokolwiek. No ale to są ludzie, którzy z tego sobie uczynili sposób na życie. Kiedyś to się nazywało, jeszcze przed wojną, to tacy ludzie, którzy świadczyli środowiskom żydowskim pewne usługi, nazywali się szabesgojami. No to coś takiego, z czymś takim mamy do czynienia. Niestety, wie pan, jak mówię, kiedyś jeszcze panowały obyczaje trochę bardziej takie surowe. No i donosicieli jednak nie tolerowano w dobrym towarzystwie.
Natomiast teraz donosicielstwo stało się cnotą.
Na tym, tak?
No i jeżeli ktoś, że tak powiem, nie potrafi dorobić się jakiejś innej cnoty, no to z takiej korzysta.
Szanowni Państwo, to będzie na tyle. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na targi Kiermasz Dobrej Książki do Krakowa, 17-18 maja, ulica Focha 40, Hala Cracovii. Będzie pan Stanisław Michalkiewicz, będzie pan Krzysztof Waliński, Leszek Krzymowski, będę ja też na stoisku wydawnictwa Capital. No i jeszcze raz zachęcam wszystkich, prezydenci, rezydenci i strona prezydencirezydenci.pl, gdzie można się zapisać i zobaczyć niepublikowany nigdzie materiał rozmowy z panem Stanisławem Michalkiewiczem. Także dziękuję wszystkim Państwu i do usłyszenia, do zobaczenia.
Prezydenci, rezydenci. Polecam. Stanisław Michalkiewicz.